Siemano widzowie, jestem w Warszawie, nie pytajcie jak, przeteleportowałem się tutaj bardzo, bardzo szybko. Yy, I co? Jak widać, tam gdzieś jest yy, Stadion Narodowy, nasz ukochany. Yy, I co, ja tutaj sobie jestem, już wam pokazuję. Tutaj jest Warszawka, tylko ostrość zrobię. I co, tu mamy Warszawkę, tu jest ten pomnik yy, Zygmunta, czy jak to się tam nazywa. Tutaj mamy Zamek Królewski oczywiście. Yy, I co widzowie, no. Ja dzisiaj będę eksplorował Warszawę dla was. Yy, Będzie tutaj powstanie tutaj trochę odcinków. O, właśnie bije dzwon, chyba jest dwunasta. Także idealnie wpasowałem się, oczywiście perfekcyjna ostrość. Yy, Także co, ja lecę robić odcinki widzowie i widzimy się już za chwilę. A tutaj mamy właśnie nasz przepiękny Stadion Narodowy po raz kolejny i co widzowie, lecimy! Dobra widzowie, więc plan jest taki, żeby zwiedzić jak najwięcej z Warszawy. O nie, co się dzieje? Ostrość się dostosowuje chyba, dobra, nie, jest git. Zwiedzić jak najwięcej z Warszawy, w każdym razie tutaj, tutaj się dużo dzieje, bo to jest wiadomo wielkie miasto i tak dalej. Natomiast postaram się nagrać jak najwięcej dla was. Yy, I co, także lecimy. Ja jestem obecnie na krakowskim deptaku, czy jak to się tam nazywa, to jest krakowski coś tam. O, tutaj na przykład jest, więc to jest za napis, nagram dla was. A jak, nie wiem, ktoś to ogarnia takie rzeczy? Nie, co to, co to jest? Widzowie, to jest jakaś, to jest jakaś potęga. W każdym razie, wiem, że mam, jestem bardzo przybliżony, yy, bo mam tą osiemnastkę. Natomiast widzowie, dzisiaj sobie zwiedzimy jak najwięcej i co? Lecimy, także ja jestem na tym, ja jestem w sumie w ścisłym, ścisłym centrum miasta, można powiedzieć. Yy, Wawki, Warszawki. I co? Dzisiaj będę dla was nagrywał właśnie wiele tych odcinków. Yy, I zobaczymy, mam nadzieję, że uda się uchwycić coś, coś dobrego. No ta ostrość to dzisiaj coś, coś średniawo. Dobra, lecimy. Jak widzimy widzowie, tutaj bardzo ładny yy, pomnik, tak. Yy, Najświętszej Maryi Panny. No jak wiecie, jestem bardzo wierzący, także co, mi się to mega podoba. I co, mam nadzieję, że zobaczymy jeszcze wiele miłych, fajnych rzeczy. Dobra, widzowie, to gdzie przed chwilą byłem, się nazywa dokładnie Krakowskie Przedmieście, także no, coś mi się pokićkało. No ale ogólnie tutaj mamy, nie wiem, jakieś akwarium śmieszne. Taki napis akwarium, nie wiem, czy to będzie widać, mam nadzieję, że tak. Super ostro rzeczywiście. Skwer Hubera, Hubera. Yy, I co widzowie, ja ogólnie wam powiem, że ja jestem w Warszawie głównie dlatego, bo przyjechałem tutaj na takie biznesowe spotkanie. Yy, nazywa, nazywa się Revolution of Poland. Ja już na nim byłem ogólnie. Staram się dostosować tą ostrość, ale chyba coś mi nie pyka. W każdym razie już na nim byłem yy, i było przekozacko, muszę wam powiedzieć serio, mega dużo informacji tam na temat tradingu i takich rzeczy. Ta potężna woda tutaj jest oczywiście, przyjemniaczki, kokosory, bambury, lecimy dalej.
E, może sobie tak stanę i muszę powiedzieć, że akurat udało się tak zrobić, że e, jestem na tym spotk- to jakby spotkanie było, można powiedzieć, wczoraj. A dzisiaj jestem jeszcze, jeszcze w Warszawie, więc nagry- nagrywam dla was kolejne odcinki. Tak jak mówię, trzeba cisnąć to daily, trzeba, słuchajcie widzowie, korzystać z szans, które się przydarzają w waszym życiu, więc ja mam szansę dla was nagrać coś fajnego, coś śmiesznego. Także co, nagrywam, nagrywam. Jestem w Wawie i lecimy. Nie wiem, czy kojarzycie widzowie Telimenę, ale ogólnie są śmieszne memy z tą postacią, także pozdro dla kumatych, tych, tych, którzy znają memy z tego, także co, pozder. A tutaj widzę, mamy e, książę Józef Poniatowski, to jest w ogóle chyba jakiś, nie wiem, ważny budynek, nie wiem, czy to prezydenta chyba, nie? Czy coś w tym stylu. Ogólnie potężnie to wygląda. Ja tutaj nie jestem jakiś w porównaniu wielki z tym. A w sensie to ro, ro, naprawdę... Kurde, co jest? Co tu się stało? Przepraszam widzowie, że musieliście tak patrzeć na takie rzeczy. W każdym razie widzowie, robi wrażenie, naprawdę robi wrażenie i powiem wam, że cieszę się mega, że tu mogę być, że tu jestem i... I co, no tak sobie zwiedzam, staram się dla was wycinać jakieś spoko momenty, jakieś takie ciekawsze. I co, lecimy, lecimy po prostu dalej, także co, miłego dnia dla was, wszystkiego dobrego, widzowie i pozdro! Dobra widzowie, tam mamy Pałac Kultury i Nauki, to mamy chyba parlament nasz, z tego co mi się wydaje tutaj. Yy, w sensie Sejm czy coś takiego, gdzie tam działają ci politycy nasi i tak dalej. Yy, I co, akurat trafiłem tak, że w ogóle dzisiaj jest trzydziestego lipca, z tego o ile się nie mylę, i wie, wiecie, pierwszego to jest wiadomo, ta rocznica, o ile z tego co pamiętam właśnie yy, Powstania Warszawskiego i tak dalej, także oni się już tutaj przygotowują. O, nawet tutaj są wojskowi, tutaj idą sobie bardzo ładnie. Yy, wiecie, wszystko się przygotowuje, także no trafiłem dosyć nieźle. Tam też jest takie zgromadzenie ludzi, tam jest chyba z tego co pamiętam yy, do, nie dom, tylko grób nieznanego żołnierza, to zaraz sobie tam pójdziemy, zaraz, zaraz będzie takie przejście. W każdym razie no Warszawka jest naprawdę ładna, mnóstwo możliwości, wielkie miasto, szczególnie ten Pałac Kultury. Yy, ogólnie takie budynki, takie większe robią na mnie bardzo fajne wrażenie. Takie, no mega mi się to podoba i powiem wam, że mega się cieszę, że tu jestem po prostu. Naprawdę mega się cieszę, jest kozacko widzowie. Kocory bambur, lecimy dalej, zaraz się widzimy, yo! Proszę bardzo widzowie, tutaj mamy y, przepiękną jakże fontannę, ja sobie może strzelę jakieś, jakieś ładną fotę, tak sobie myślę, w sensie tam wiecie, tam bliżej tej fontanny. Yy, I co, ogólnie tutaj jest taki bardzo fajny park, polecam serdecznie, piękne róże yy, dla pięknych pań czy coś. Yy, I co? No jeżeli macie jakieś przemyślenia na temat Warszawki, co sądzicie o tym mieście, to napiszcie w komentarzu. Oczywiście chętnie wam odpowiem, chętnie, chętnie, chętnie zaser-, zaserduszkuję. Także co, ja lecę zrobić fotę i widzimy się już za chwilę, widzowie! Widzowie, jestem sobie na ławce, jak widać, yy, ogólnie rzecz biorąc to no właśnie trafiłem na taki okres, gdzie właśnie, wiecie, są y, tam jakieś wystawy z takimi pamiątkowymi, narodowymi rzeczami. Kupiłem sobie taką flagę. Nie wiem, czy to będzie widać, mam nadzieję, że tak. O, proszę bardzo, Polska walcząca. Ja ogólnie muszę powiedzieć, że serio, pod względem historii, jakby tak się zagłębić, że wiecie, od rozbiorów, ile Polska przeżyła, że były te rozbiory, te powstania, to wszystko po prostu Jakby, wiecie, my tyle przetrwaliśmy, czekajcie, ja was lepiej ustawię tutaj, bo naprawdę średnio, średniawka. W każdym razie wiecie, widzowie, my naprawdę tyle, przetrw- tyle przetrwaliśmy jako Polska, po prostu jako naród. Te wszystkie powstania, rozbiory, yy, wiecie, po powstaniach potem była wojna, potem dwudziestolecie międzywojenne, potem druga wojna, powstanie warszawskie, potem komunizm, żelazna kurtyna i my to wszystko przetrwaliśmy i nigdy się nie poddaliśmy. I tak naprawdę ja jestem wdzięczny za to wszystko, że moim przodkom i wszystkim, że my dzisiaj możemy żyć, wiecie, w wolnym kraju, Polacy, yy, mamy, jesteśmy obywatelami polskimi, tak, jesteśmy wolni, wiecie, nie mamy wojny, mamy względny dobrobyt i tak dalej. Naprawdę, nasza historia jest... Yy, Polacy nigdy się nie poddali tak naprawdę, oni nigdy się nie poddali, widzowie, i to jest coś pięknego, że wiecie, yy, po tym wszystkim, yy, zawsze, wiecie, i to tak, to tak jakbyście, nie wiem, cały czas próbowali co, zrobić coś, cały czas walczyli o tę niepodległość i przychodziło coś nowego, ale oni nigdy się nie poddali, nigdy, nigdy się nie poddali. I ja tak samo nigdy się nie poddam w, w pomaganiu ludziom i czynieniu dobra, nigdy. Nawet jak, nie wiem, nie będzie wyświetleń, nie będzie łapek w górę, nie będzie czy cokolwiek, ja się nie poddam, widzowie, ja po prostu cały czas będę chciał iść do góry i lecimy dalej. Polska walcząca, widzowie. Dobra. Albo w sumie, widzowie, powiem wam, że jak już jesteśmy w takiej tematyce narodowej, to postanowiłem, że jeszcze trochę dogramy. To będzie po prostu taki jeden odcinek, taki właśnie początkowy z Warszawy, taki pierwszy, tutaj kończący i sobie tutaj zakończenie zrobimy, ale też jak coś jeszcze powiem wam. No, Warszawa jest przepięknym miastem, wielkie możliwości, ogromne. Yy, cudownie jest po prostu tutaj jak dla mnie, w sensie naprawdę jest tu super. Yy, coś pięknego, polecam wam Warszawę, natomiast muszę wam powiedzieć tak szczerze, ale tak szczerze, że no, ja się czuję takim mega Polakiem, nie? Naprawdę, ja się czuję jak taki Polak z krwi i kości, może nie, wiadomo, że może nie nacjonalizm i tak dalej, ale tak się czuję, taki patriotą się czuję, o, takim patriotą się czuję, to jest po prostu taki, taka, taki patriotyzm bije, bije, taki patriotyzm bije z mojego serca, widzowie. I ja po prostu kocham Polskę, ja kocham, naprawdę, kocham Polskę, kocham y, ludzi z Polski, kocham oczywiście też y, ludzi, którzy nie są Polakami, ale po prostu wszyst- wszystkich kocham, nie? Y, wszystkich lubię, tak, cały, cały świat lubię, ale czuję się takim Polakiem, taką, jestem tak bardzo związany z tą polskością, nie? I to jest właśnie piękne, że, że yy, po prostu ten nasz naród polski cały czas walczył i walczy i, i się nie poddaje i tak samo ja wierzę w was, widzowie, że wy nigdy się nie poddacie i nie będziecie się poddawać i zawsze gdzieś tam będziecie widzieć ten, ten może czasami cienki, może czasami większy, ale to, ten świat, to, to światełko w tunelu, które po prostu, które po prostu za, czasami może go nie widać, ale, ale jednak jak walczycie, to ono się odsłania przed wami i cały czas gdzieś tam jest coraz większe to światło i potem wychodzicie na prostą i się wszystko udaje. Jest mnóstwo historii zresztą, które pokazują, z czego ludzie zaczynali, a dokąd doszli po ciężkiej pracy i wszystkim i Ja po prostu wierzę w was, każdego z was, w każdego swojego widza wierzę, że, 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 że każdemu się z was uda. Yy, tak samo wierzę we wszystkich zresztą, ale wiecie. Yy, w każdym razie to już będzie koniec odcinka, yy, taki powiedzmy pierwszy taki, taki nie wiem, pierwszy z Warszawy po prostu odcinek. Yy, I co, ja lecę dalej nagrywać, zdjęcie tam zrobiłem pod tą fontanną i co widzowie. Siemano, miłego dnia, wieczoru, nocy, pozdro dla was, siemano, yo, lecimy dalej, siemano!